Yo, siemanko, z tej strony Maciulek Minecraft i dzisiaj bym chciał wam powiedzieć, że będzie muzyka z okazji e, dziesięciu subskrybentów na moim kanale. Wiem, że już dziesięć subskrybentów już dawno było, no ale jeden subskrybent odszedł i muzyka prawdopodobnie pojawi się za tydzień. Mój brat to potwierdzi.
No. No.
No widzicie, on to potwierdza.
Tak.
Będzie tego premiera, nawet on będzie to słuchał.
No.
Możliwe, że on już kojarzy trochę rytmy tej piosenki. Będę się starał też wam trochę tam na Twitchu to wpuszczać.
Mhm.
Prawda?
Tak.
Jesteś na Twitchu?
Tak.
Widzicie? Jest na Twitchu. Na każdym live'ie?
Tak.
Nie przegapiłeś żadnego?
Nie.
No i dobrze, widzicie? Tak jest mój brat, on żadnego live'a nie przegapi. Jeśli jakieś przegapi, to przeprasza, a wy musicie być regularnie, bo to jest ważne. I musi być subik z dzwoneczkiem. Już nie będę tego w opisie pisał, bo mi się nie chce. Napiszę po prostu w opisie, że za tydzień nowa piosenka, proszę się przygotować. Za tydzień chyba w sobotę, bo raczej we wtorek. Nie, w tą sobotę. W tą sobotę.
Tak.
Robimy. Robimy z wami, widzowie. Ja nagram piosenkę, wrzucam wam i ona musi mieć dziesięć wyświetleń, tyle ile subskrybentów.
Mhm.
Nawet mój brat subskrybuje, jest w tej dziesiątce. Prawda?
Tak.
Więc ja życzę wam miłego wieczoru, miłej nocy i do zobaczenia. Żegnajcie!